Hej! Witajcie, nawet tu powita was y, nie tylko ja, ale też taki piękny terrariowy księżyc. Jeden gracz, oczywiście nasz terraformator, Solar, który jest na ekspercie. O, ciekawe. A, dobra, to jest to o Lucky Horse. Dobrze. Teraz moim celem... O, mam dywan. Teraz moim celem byłoby pójść tam dalej w prawo i poszukać jakichś cave'ów, ale też zobaczyć, czy tam jest dungeon, jeżeli w ogóle może się wygenerować dungeon po tamtej stronie. Oczywiście nie tych cave'ów, tylko jakichś ciekawszych. Hop, slime. Dobra, mamy super speeda teraz. No tak, to jeszcze nigdy nie zwiedzałem świata z taką prędkością. Wiecie co chciałem y, przy okazji przy tym marszu? Od, jakby powiedzieć parę rzeczy. Po pierwsze, odcinki będą pojawiały się co najmniej w każdy weekend, choć czasami częściej. Jak to nagrywam, to jest czwartek y, i się pojawi ten odcinek akurat dziś. No to będą co najmniej w każdy weekend się pojawiały te odcinki, ale zacina. Ojeju. Yy. O. O, przestaję chyba zacinać. No to co najmniej w każdy weekend, ale czasami częściej. I też chciałam odpowiedzieć, bo jedna osoba w komentarzu zapytała mnie o to, czy mam zamiar nagrywać serię tylko sam, czy może multiplayer i jeśli tak, to na przykład czy z kimś bliższym, czy może bardziej z kimś właśnie z widzów. Wiecie co? Yy, tak mi się spodobało to pytanie, więc teraz odpowiem. No ja myślę, że ogólnie to ta seria będzie single player, ale, ale, ale nie wykluczam, że ktoś yy, na przykład z, z moich znajomych, czy, czy coś, coś w tym stylu, będzie mógł w którymś odcinku wystąpić, też zagrać. Ale chyba zacina. Ojeju. No, chyba powinno, zacina chyba trochę. Nie wiem. Yy, właśnie, możliwe, że ktoś z moich znajomych będzie mógł zagrać. Tak samo chciałem powiedzieć też, że jak mój kanał się rozwinie, to może ktoś z widzów też zagra. Yy, więc, więc tak chciałem powiedzieć. O, jakiś cave. <gasps> Dżunglowy, lubię dżunglowe cave'y, tylko są trudne na początku za bardzo zawsze dla mnie. Jest dużo, jest dużo krystoli. Jaka skrzynka skitrana. E.
Yy, czy to mi się opłaca? Niezbyt. Jeszcze tu te kwiatki, dobrze. Już nie będę takim Januszem i tej skrzyni już nie będę zbierał, mam dużo skrzyń chyba. Nie. A, tak, bo wszystkie mam w magazynie. Zapomniałem, że już mam magazyn. Dobrze, może zróbmy o tak. Nic? Dobrze, nic. No to tak, ta, tak chciałem wam odpowiedzieć na, na wasze py-, na, na pytanie w komentarz, z komentarza. Mm, I też dziękuję za to, że, że lajkujecie, że subskrybujecie, bo to jest dla mnie też ogromna motywacja. I na przykład dzisiaj normalnie, nie wiem, czy bym nagrał, ale jak zobaczyłem, że tu mam trochę wyświetleń nowych, zobaczyłem paru nowych subskrybentów, zobaczyłem, y, parę fajnych komentarzy, no to po prostu aż się chce więcej nagrywać i, i po prostu aż tak myślę, dobra, teraz muszę nagrać po prostu. Dlatego bardzo mi też miło, że, że tak, tak, y, wam się to podoba, myślę, niektórym. Ten art dealer już się wprowadził? Aha, nie, jeszcze się nie wprowadził. Może muszę pokonać też Eye of Cthulhu, żeby się wprowadził. Możliwe, że to też jest taki wymóg. Pewien nie jestem. Dobrze. Ojeju! Strzałka! O, dobra. Le-, leczonko wypadło. No, bardzo lubię te dżunglowe cave'y, tylko dla mnie one zawsze są trudne. Szczególnie jak tak schodzę wcześniej. Teraz oczywiście o Queen Bee to nawet nie ma mowy, to, to na pewno wiecie, bo nie, jak to nie jest pułapka. Już byłem w tych cave'ach. Aha, dobra. O, krzywy alarm. Znaczy fajnie, że tu poszedłem, bo tam na górze mnie chyba nie było, ale... O, a nie spojrzałem na minimapę. Hop. Fajnie można wchodzić właśnie tak tym dywanem. O! Oczywiście zbieramy. Yy, zbieramy... Jak to się nazywało? Yy, ten. Ojej. Tungstenu. Tungsten zbieramy. Bo to tak też dziwnie jest napisane po prostu i czasem nie idzie tego tak szybko skumać. Dobra. Dobra, wyczyszczone. Dobra, jakaś tam pustynna ściana. W ogóle tego kontrola trzeba zniszczyć. Oszczędzę wam tego kontrola. Fajnie by było mieć ten kwiatek taki, co zmniejsza chyba koszt many i z niego się robi ten mana flower, który jest mega fajny. Tylko że nie wiem, czy on się nie respi po jakimś bossie albo na hard mode, poza tym jest bardzo rzadki.
Nie wiem, czy to nie jest on. Naprawdę. Choć nie, to chyba nie jest on. Tam. Dobra już. Nic, już ten tungsten, który mam. Ile mam tego tanka? Nie, dobra, to trzeba zebrać. Z tego dywanu dziwnie się przechodzi. W... Nie da się chyba złapać liny, jak się jest na dywanie. Ue! Uratował mnie mój summon. Dobra. Hop. Ja. No w, w parkura po prostu w Terrarii nie jestem zbyt dobry. O! I teraz jakoś to trzeba zrobić po człowieczemu. Dobra, jest. Tyle o dwie sztu-, o tego. O dwie, dwie bryłki. Chodźmy tam, bo tam jeszcze mnie nie było, to może nie będę musiał wychodzić. Fajnie, bo to dżungla już jest. No fajnie by było zdobyć sobie y, pełne H P. Pełne H P by było dobrze mieć. Wszystkie life crystale. No fajnie by było też bardzo y, już pokonać całe w Cthulhu, bo jakbym miał granat na luzie, bym to zrobił, w sensie mam tungstenową zbrojkę, prawie całą już. Ten set bonus chyba też jest jakiś tam pod, pod defense, więc, więc spoko bardzo. Sprawdzę, czy... Nie, to na pewno nie jest, to jest do mikstur jakiś ten kwiat. Inny to jest ten od many, poza tym nie wiem, czy on się nie generuje po hard, na hard mode albo, na jak, albo po jakimś bossie. Wydaje mi się, że tak. Bo to by było chyba za mocne na start gry dla maga. Ten mag by był po prostu na poziomie wojownika, bo to jest dosyć mocne. Nawet Boulder! Jaki? Jak się uchroniłem po prostu cudem od Bouldera. Widzieliście? Jak nie, to możecie sobie to tam cofnąć, ale... Nie, notnica. Wow, ale fajnie, że się tak udało uchronić, bo jakby spadł ten boulder, to bym był skonsternowany. No nie. O, jest. Dobra, ojeju, mało H P, mało H P. Jakiś lag. Dobra. Problem. Dobra. Ojeju. O kurde. Ja, dobra. Trzy złota. O, dobra, trudno. Teraz idę po prostu w świat. W świat już nie patrzę na jakieś proste cave'y. Mmm, ojeju.
Dobra. Te slimy są najgorsze. Kolczasty szlam z dżungli. Kolczasty szlam z dżungli jest najgorszy. Opowiedz mi, człowieku. Pylon. Pylon lasu. Mm. <laughs> Nie jesteśmy poza tym na pylon lasu. Bawi mnie ta nazwa. Pylon. Majestatyczna taka troszkę. Bo to przecież pylon lasu. Nie mogę nadal tungstenowych butów. Ojej. Leć w świat. Jest jakiś, chyba, chyba delikatnie mnie przylagowało. Tak, przylagowało, przylagowało. Powiem wam, nie wiem czemu mi tak laguje. Naprawdę mam mocny komputer i, i w ogóle nie wiem czemu mnie czasem tak potrafi zalagować. Może przez to, że mam tam O B S-a i w ogóle pootwierane te różne karty. Choć zwykle mam tylko otwartego O B S-a i, tera, i terkę, jak nagrywam. Żeby, żeby właśnie się nie lagowało, a i tak czasem tak jest. Dobra, można by jakoś oberwać trochę, żeby, żeby szybciej się... O! Chyba odlagowało. No. Dobra, super. Nawet nie wiem, czy mi w szybkości coś daje na dywanie, a teraz to jest taki speed po prostu. Nie no, pewnie daje, ale... Super. Oczko, dobra rzecz. Fajnie, gdybym miał jakąś brońkę magiczną. A, bo ja postawiłem, to było ostatnie, dobra. Fajnie by było mieć jakąś brońkę magiczną dobrą, bo wtedy... O, wtedy to już bym trochę mógł coś zrobić, bo osiemdziesiąt many już mam punktów. Ile mam gwiazdek? Jedną. Jo. Dobra, chodźmy teraz, już nie będę patrzył na cave'y, bo potem znowu się to tak samo skończy. Już jestem dalej niż poprzednio. A nie, bo to jest jeszcze ten cave. Czy ten? Ja! Ale jestem nieprzyzwyczajony, wiecie co? Naprawdę, zwykle to mam jakaś tytanowa zbroja, skrzydła, lucky horse i po prostu spadnę sobie z kosmosu i jest tylko dźwięk tam traw wyniszczonej. A teraz to mnie rozwalili. Yy, dobrze.
Tylko chcę zobaczyć, czemu się nie wprowadza... Na pewno chcę zobaczyć, czemu się nie wprowadza Arts Dealer ani żaden inny N P C, bo mi się wydaje, że... A to nie jest krystal. Że przed bossami też może się wprowadzić jakiś inny N P C oprócz tej trójki podstawowej. Na pewno tam czegoś nie brakuje? Dobra. Też właśnie yy, chciałem podziękować, bo też ktoś powiedział, że podoba mu się mój sposób komentowania. No ja się staram komento- komentować na bieżąco i yy, też staram się nie robić takich rzeczy, że jestem cicho przez dwie minuty, a to mi się kiedyś zdarzało w mojej przygodzie z YouTube'em. Krótkiej, bo krótkiej, ale, ale to nie jest mój pierwszy kanał. Ojeju, ten dziad. Dobra, szybka akcja. <gasps> O, ta żuwaczka. Dobra, zawsze. Nigdy nie wiesz, kiedy ci się przyda żuwaczka. To jest w ogóle siano. To siano to... Siano to zawsze na propsie. W obu znaczeniach tego słowa. Kurde. Nie lubię strasznie tych sępów na początku gry, bo one zawsze są takie dosyć groźne na początku gry, kiedy jeszcze nic nie masz poważnego. Powiedzcie mi, czemu nikogo tu nie ma? Jest odpowiednie, dobra. No to i tak można sobie w... Hop. O, ale lag, ale lag. Dobra. Zostawię w magazynie może. W sumie to wszystko? Tego się nie opłaca, myślę, ro- rozbijać teraz. Jaki ten łuk jest słaby. Się nie dziwię, że ja go nie mam. A ten sierp chyba jest dosyć, myślę, że jest dosyć dobry. No spoko, spoko. Ma jakiś tam damage, jeszcze mi zbiera fajnie wszystko, więc, więc spoko. Ojej, nie wziąłem tych mikstur powrotnych. Powrotnic. O, ale lag, dobra. To i Archery Potion też w sumie. Póki na razie nie mam jakoś specjalnie dużo mikstur, to mogę nosić je przy sobie. O, Mining Potion na pewno i... Mm, ta mikstura do budowania, dobra, może się przydać zawsze.
Dobrze, to ja z tej pozycji, właściwie to z tej pozycji was pożegnam. Bo teraz może krótki odcinek, ale myślę, że fajnie się udało tam zobaczyć na pewno. <gasps> Art Dealer! Nie, no to przepraszam was bardzo, ale nie mogę tego pominąć, naprawdę. Wiedziałem, mus- musiałem tam gdzieś przejść i to dlatego pewnie. Ale lag. Ale lag. Ej, co się dzieje? Terraria? O, dobra. Ej, fajnie, naprawdę, ludzie. Teraz to świat iluzji, jak przyszedł Art Dealer. Fajnie. Co?